Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a ja w tym odcinku Wam pokażę moje rzeczy zrobione z koralików pyssla lub hama. To są takie koraliki do prasowania. Kładziecie takie koraliki na specjalną podkładkę w jakiś wybrany wzór, jaki chcecie. Kładziecie na to papier do pieczenia i żelazkiem prasujecie przez może minutę, może troszkę mniej, zależy czy Wam i musicie do tej chwili prasować, kiedy Wam przebije kolor przez papier do pieczenia. Kolor tych koralików. No i takie coś jak wystygnie, wyschnie, no to wtedy z tej podkładki ściągacie to tak powoli, żeby wam się nie zepsuła. No i macie taką fajną, rzecz zrobioną z takich właśnie koralików. Więc ja te wszystkie kształty, co zrobiłam, właśnie w tym odcinku Wam pokażę. Więc tak, zapraszam do oglądania. I jeszcze przed oglądnięciem filmiku przez Was przypomnę Wam <laughs> o zostawieniu subskrypcji na dole. Ten przycisk musi zostać szary, no bo wtedy by mi było niezmiernie miło i to by mnie bardzo zmotywowało do nagrywania. No więc tak, zostawcie tą subskrypcję i lecimy z nagrywaniem i oglądaniem. Dobra, więc tak. Taka dziewczynka to jest dziewczynka manekin, bo ma białą skórę. To jest normalna dziewczynka. Żaba taka prestiżowa z pomalowanymi paznokciami i ustami. Taki ptak. Serce z trzema paskami. Dywan latający. Konsola. Moja, jak ja to nazywam, wizytówka. Słońce. Chłopak. Pan. Smutna minka. Taka. Znaczek marki telefonów Apple, kolorowy. Taka dziewczynka z nieproporcjonalną twarzą, którą sama wymyśliłam. Latający dywan. Kot, który sama wymyśliłam. Chłopak, ale manekin. Sówka. Przeze mnie wymyślona, a trochę przez internet. Tost.
Napis taki LOL. I to miała być strzałka, jakby co. Domek, który zrobiłam wczoraj. Bita śmietana z posypką i tutaj malinką. Panda. Zakładka do książki z unicornem jednorożcem. Tęcza. Porcja lodów w miseczce. W sumie dwie porcje lodów. Jednorożec unicorn. Lampa lub kwiatek w doniczce. Gąsieniczka. Łapka psa. Taki jakiś ciemny kształt. <laughs> Sześciokąt. Serduszko kolorowe takie. Keyboard. To jest takie kółko, co się nakłada na kubek, tu wkładacie słomkę i jak jesteście na przykład na działce, no to żaden owad wam już nie wleci. Zielono-białe serce. Zakochana emotka. Dwukolorowe serce. Taki kwiatuszek, który sama wymyśliłam. Literka A. Lizak. Dymek z literką A w środku, ale tutaj nie dokończyłam jakby co. Bo nawet nie wiedziałam, że nie dokończyłam, od razu sprasowałam. Wykrzyknik. Napis love. Wąs. Albo coś, co miało przypominać wąs. Romb. Klepsydra. I znaczek mojej ulubionej gry na komputer lub na konsolę. Znaczek The Sims 4. Teraz to wszystko rozłożę i Wam pokażę. Tak to wygląda rozłożone. I piszcie w komentarzu, które według Was jest najładniejsze, które Wam się najlepiej spodobało. Możecie wybrać dwa, a macie z czego wybierać.
Jeżeli filmik o mojej kolekcji Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i jak będzie tutaj 10 łapek w górę, to bardzo mnie to zmotywuje i nagram filmik, jak zrobić jedną właśnie z takich rzeczy, jak zrobić właśnie coś z tych prasowanych koralików, więc zostawiajcie te łapki w górę, bo naprawdę takie coś nagram. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!